Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj sprawdzimy sobie jego myśli, jego e, główne zamiary, być może też plany, jakieś ostrzeżenia, rady dla Ciebie odnośnie tego, co dzisiaj w jego głowie. Także serdecznie zapraszam, spójrzmy, jaka jest dzisiejsza główna myśl w jego głowie. No i zaczynamy od pozycji pierwszej, na której paź e, mieczy. To jest karta w kontekście, no właśnie, tej takiej głównej myśli przewodniej e, w dzisiejszym dniu u tego mężczyzny. No i tutaj paź mieczy to jest karta, która jest kartą obserwacji, ciekawości, ale też pewnego rodzaju niepokoju. Czyli on dzisiaj ma ciebie w głowie jako kogoś, kogo bada z dystansu. Jesteś dla niego zagadką, kimś, kogo chce rozgryźć, ale jednocześnie boi się zrobić krok do przodu. Być może sprawdza twoje media społecznościowe, myśli, co robisz, z kim jesteś, jak się czujesz. W jego głowie krąży pytanie, co dzieje się naprawdę. To są myśli pełne analizy, takiego detektywistycznego wręcz podejścia. On zbiera informacje, łączy fakty i pewnie też na tej podstawie układa konkretne scenariusze. No, jest w nim dziś taka nuta niepokoju. Być może coś usłyszał lub zobaczył, co go zaniepokoiło. Może ma wrażenie, że coś przed nim ukrywasz, że jesteś o krok przed nim. On dziś o tobie myśli intensywnie, ale też bardzo, bardzo chaotycznie. Więc to nie jest spokojne rozważanie, to raczej gonitwa myśli. Takie, wiesz, analizowanie, sprawdzanie, a nawet wymyślanie rzeczy, które niekoniecznie są prawdziwe. Paź mieczy często widzi więcej niż jest naprawdę. Jego myśli mają tendencję do przesady, zwłaszcza jeśli jest zazdrosny lub niepewny. Więc wiesz, w jego głowie możesz dziś wyglądać jak ktoś, kto ma coś do ukrycia, ktoś, kto jest tajemnic-, tajemniczy, może niedostępny. Być może masz innych adoratorów lub nowe możliwości. Tak dzisiaj gdzieś tam się pojawia w jego głowie wizja waszej relacji. Więc on dzisiaj myśli sobie, muszę być czujny, bo nie wiem, co ona naprawdę myśli. To jest takie podejście, w którym niby nie działa, ale cały czas cię obserwuje. Dosłownie lub też bardziej metaforycznie. E, więc to pokazuje, że dzisiaj masz jego uwagę. I to nie byle jaką. On dzisiaj o tobie myśli obsesyjnie wręcz, z poziomu głowy, a nie serca. To jest przypływ analizowania, kombinowania, zadawania sobie pytań, czy ona o mnie myśli, co ona planuje, czy ja coś przegapiłem.
Ale uwaga, bo to jest karta braku działania. On jeszcze nic nie robi, tylko myśli i obserwuje. No i właśnie, zobaczmy dalej, bo zaraz pewnie zobaczymy, co zamierza z tym wszystkim zrobić, ale widać, że pojawia się zazdrość, więc to już nie jest relacja, która, to już nie są przelewki, że tak powiem. Na pozycji drugiej mamy Rydwan w kontekście tego, co on do ciebie czuje dzisiaj, na poziomie serca, a nie głowy. I Rydwan w kontekście uczuć pokazuje ogromne napięcie między pragnieniem a kontrolą. On w sercu widać, że chce ruszyć do przodu, ale jednocześnie boi się stracić panowanie nad sytuacją. I to jest uczucie jak wsiadanie do samochodu z pełnym bakiem. Czyli chce przycisnąć gaz, ale trzyma nogę na hamulcu, bo boi się, że się rozbije, bo musi uważać. W jego sercu jest silne przyciąganie do ciebie. On chciałby się odezwać, chciałby się spotkać, może nawet coś zrobić konkretnego, ale jednocześnie odczuwa wewnętrzny konflikt. To jest energia mężczyzny, który czuje, że musi mieć wszystko pod kontrolą. Czyli miłość tak, ale na jego zasadach. Bliskość tak, ale nie może poczuć, że uzależnia się. On czuje, że jeśli ruszy, to musi być pewien, że wygra. Nie pozwala sobie na porażki w miłości. I nie ma co ukrywać. Rydwan to jest też energia seksualna. On czuje do ciebie pociąg, może fantazjuje o tobie, może myśli o fizycznym kontakcie między wami, o tym, żeby być blisko, żeby właśnie zdobyć ciebie. Ale to są myśli i emocje bardzo dynamiczne, może nawet trochę chaotyczne. Czyli on sam nie wie, czy chce być delikatny, czy bardziej dominujący. To są emocje na granicy pożądania i walki o władzę. Natomiast Rydwan na poziomie serca to jest sygnał, że on toczy tę wewnętrzną bitwę. On ma uczucia, ale je trzyma na smyczy. Nie chce okazywać słabości. Może się boi, że jak powie, co naprawdę czuje, to straci pozycję. Ciekawy jestem, jak to wygląda w tym momencie. Natomiast jeśli zauważasz, że on nie jest do końca odważny, czy nie mówi wszystkiego, to właśnie może coś w tym być. Yy, więc on by chciał z tobą wygrać, ale w jego głowie miłość i bliskość są trochę jak zawody. Więc może myśli, pokażę jej, że jestem silniejszy, że to ja decyduję.
Że to ja mówię, kiedy mam się zbliżyć. Natomiast pytanie, czy w takim wypadku twoja cierpliwość nadal wytrzymuje takie działania, bo no tutaj z tym to no, trzeba mieć dużą cierpliwość z takim działaniem. Na pozycji trzeciej mamy dwójkę mieczy. To jest karta w kontekście tego, co on ukrywa przed tobą. No i dwójka mieczy, karta blokady emocjonalnej. On ukrywa przed tobą, że sam nie wie, co z tobą zrobić. Czyli to nie jest decyzja typu tak czy nie, to jest bardziej zawieszanie między dwiema opcjami. On siedzi w środku własnej głowy i udaje, że wszystko ma pod kontrolą, ale tak naprawdę nie potrafi podjąć decyzji, bo boi się konsekwencji. Może myślisz, że on po prostu jest chłodny, jest obojętny, a prawda jest taka, że jest on zamrożony. Jego serce i umysł są w dużym konflikcie. Serce mówi działaj, a głowa mówi nie ryzykuj. Ukrywa przed tobą to, że ma chaos wewnętrzny, że sam nie wie, czy powinien się odezwać, czy lepiej już odpuścić. I być może przez jakiś czas, co pokazał Rydwan, miał taki czas, że taki moment, że odzywał się więcej, a teraz znów rezygnuje. Albo odwrotnie. Gdzieś ta, ta walka, no, w pewnych momentach jest w jednym skraju, żeby potem być w tej drugiej skrajności. Więc on z zewnątrz może wyglądać, jakby wszystko miał gdzieś, ale to jest iluzja. Także jeśli myślisz, że on teraz jakby, wiesz, ma to gdzieś, że o tym nie myśli, to tak nie jest. On myśli to bardzo sporo, analizuje wręcz i coś z tym będzie musiał zrobić. Pytanie co? O tym, o tym myślę, że przekonamy się zaraz. Na pozycji czwartej mamy czwórkę buław, zanim to, czyli jaki on ma dziś obraz ciebie. No, czwórka buław to jest karta fajna, karta stabilności, radości, poczucia bezpieczeństwa i świętowania. W jego oczach jesteś kimś, przy kim mógłby się zatrzymać. Może o tym nie mówi głośno, ale w środku ma ciebie zakodowaną jako osobę, z którą mógłby stworzyć coś trwałego. Nawet jeśli sam jeszcze tego nie ogarnia w pełni, to podświadomie widzi w tobie potencjał na dom. Niekoniecznie dosłownie, ale na pewno emocjonalnie. Więc dla niego jesteś tą bezpieczną przystanią. Kimś, kto kojarzy mu się z poczuciem spełnienia, radości wspólnego czasu, kobietą, z którą mógłby się w końcu zatrzymać po różnych życiowych przepychankach. E, On może mieć w głowie obrazy wsz- waszych wszystkich spotkań, waszych rozmów, chwil, kiedy czuł się po prostu dobrze w twoim towarzystwie i wraca do tego pamięcią. Dla niego jesteś kimś, kto mógłby być nagrodą po trudnych e, chwilach, po trudnych relacjach. Jakbyś była metaforycznym e, miejscem, od którego, a raczej do którego e, chciałby wrócić po bitwie. Natomiast jeszcze jest też druga strona medalu. Mam wrażenie, że to może oznaczać, że po części on czuje się przy tobie wygodnie, czuje, że może do ciebie wracać, że zawsze gdzieś tam pogadasz z nim, zawsze jest w stanie się tobą gdzieś, że tak powiem, yy, no zadowolić czy pocieszyć, ale pytanie, na ile to jest coś, co chciałby robić bardziej głęboko, bardziej poważnie. No właśnie, warto wziąć to pod uwagę również. Nie mówię, że to jest zła karta, że to jest od razu tylko to, ale warto to brać pod uwagę w tym momencie. Zobaczymy, co się pokaże dalej. Być może dalej będziemy bardziej pewni tego, co on ma w głowie w tym sensie. Na pozycji piątej mamy siódemkę kielichów. To jest karta w kontekście, co on zamierza zrobić w najbliższym czasie. Czyli czego możesz się spodziewać po nim, jeżeli chodzi już o ruch konkretny. Siódemka kielichów pokazuje człowieka, który tonie w swoich własnych wyobrażeniach, zamiast przechodzić do konkretnego działania. To jest taka typowa karta marzyciela, który siedzi z głową w chmurach i wymyśla sobie różne scenariusze. On fantazjuje o tobie, o tym, że, o tym, co mógłby zrobić, jakby to mogło wyglądać. Ale na razie to jest tylko w głowie. Więc pewnie gdzieś tam sobie dzisiaj myślał, może napiszę, może zadzwonię, um, a może poczekam. To jest karta, która wskazuje na wiele możliwości i to są bardzo takie niekonkretne myśli. Albo inaczej, bardzo konkretne myśli, ale dużo różnych, że tak powiem, opcji. Więc pokazuje to, że on będzie jeszcze trochę czekał. Tak jak mówię na początku, on analizuje. Być może jest o ciebie zazdrosny. Być może teraz snuje, co zrobi, jeśli ty coś zrobisz. Czyli wiesz, on sobie już gdzieś tam wymyślił do przodu sto, sto scenariuszy i teraz tak, no jeśli na przykład ty przyjdziesz i powiesz mu, że masz jakiegoś innego kolegę czy przyjaciela, to on powie, ok, skoro gramy tą kartą, to ja teraz powiem, że jesteśmy przyjaciółmi, nic dla ciebie więcej nie mam. Ale jeśli powiesz, że coś tam ci się spodobało, że być może fajnie by było spotkać się, to on powie, ok, czyli gramy w takie karty, że tak powiem, bardziej związkowe, bardziej romantyczne.
To pokazuje, że po części on w tym momencie nie nastawia się na nic, tak? Czyli nie chce niczego konkretnego. Bardziej chce, żebyś ty to trochę pokierowała. I to jest znów ciekawe nawiązanie do tego, do tej szóstki, do tej czwórki, przepraszam, buław na pozycji czwartej. Z tym, że no właśnie, tutaj on może tak grać, żeby z tej relacji nic nie wyszło. Nic nie wyszło, ale żeby ją mieć. Mieliśmy pociąg fizyczny. Może ten pociąg fizyczny go motywuje bardzo, żeby tak właśnie grać, że tak powiem, w kotka i myszkę. Nie wiem, ale do przemyślenia. Ósemka pentakli na pozycji szóstej to jest karta, która pojawia nam się w kontekście tego, co go powstrzymuje. Ósemka monet to jest karta przede wszystkim człowieka, który jest pochłonięty pracą, rutyną, takimi codziennymi obowiązkami. To jest ktoś, kto skupia się na szczegółach, na zadaniach do odhaczenia, na swoich projektach i to jest jego wymówka przed działaniem w życiu prywatnym. On sobie mówi, najpierw muszę ogarnąć swoje życie, potem pomyślę o niej. To jest klasyczne unikanie trudnych rozmów i emocji poprzez zajęcie się czymś praktycznym. Więc to może być kilka rzeczy, no ale oczywiście może być to praca zawodowa, tak faktycznie, z prawdziwego zdarzenia. Może to być uporządkowanie finansów, ale równie dobrze jakieś budowanie swojej pozycji, rozwój osobisty i generalnie praca nad sobą. On może sobie wmawiać, jeszcze nie jestem gotowy, muszę się podszkolić, muszę poprawić coś w sobie, uporządkować sprawy. I również tobie może mówić, że wiesz, on nie jest gotowy, on coś tam, coś tam, yy, albo bardziej tak, albo mniej bezpośrednio mówić jeszcze trochę, jeszcze za miesiąc, jeszcze coś tam i wtedy się oświadczę. Wtedy powiem ci, że cię kocham, wtedy wejdziemy w związek. Ale to się może przedłużać. I w przypadku, w którym pojawiły się faktycznie siódemka kielichów, czwórka buław, to mam wrażenie, że on czeka jednak aż, no właśnie, nic konkretnego z tego nie będzie, ale będą te benefity, które daje jakby ta relacja bardzo bliska między wami. Takie, takie gdzieś tam odczucia mam. Natomiast to oczywiście nie jest tak do końca, że to jest tylko złe. Bo równie dobrze to oczywiście z czasem może się zmienić. Pytanie tylko, ile już on czasu tego zużył, twojego, a ile jeszcze może go zużyć, że tak powiem. Jeżeli jesteś na początku, to myślę, że to jest ok. Jeśli już to jakiś czas trwa, to myślę, że to jest pora, żeby przemyśleć, czy warto dalej w to inwestować z twojej strony.
Na pozycji siódmej mamy rycerza buław, natomiast zanim rycerz buław, chciałbym zaprosić Cię na duchowy kierunek kropka p l, na moją stronę, gdzie znajdziesz rozkłady prywatne, które są bardziej indywidualne, bardziej szczegółowe. Także jeżeli masz jakiś problem, czy to zawodowy, czy relacyjny, czy może myślisz o tym, co robić dalej w życiu, e, czy być może, nie wiem, szukasz jakiejś e, porady względem finansów, właśnie intencji drugiego człowieka, to zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. Tam możesz zadać swoje pytanie i postaram się na nie odpowiedzieć jak najbardziej klarownie, najbardziej jasno, tak żebyś miała, czy też miał na dany temat po prostu jasność. A tymczasem wracając do rycerza, rycerza buław, to jest karta na pozycji szóstej, przepraszam, siódmej, w kontekście tego, czy planuje kontakt. No i tutaj mamy jasność, tutaj mamy tak naprawdę kartą, kartę wymowną najbardziej w tym miejscu, bo to jest szybki, namiętny ruch do przodu, więc odpowiedź jest bardzo konkretna. Jak najbardziej on myśli o kontakcie i to takim, który wydarzy się nagle. I tutaj strzelam, czy patrząc po tej karcie, że ten kontakt się wydarzy prędzej czy później, także jeśli zastanawiasz się, czy on się skontaktuje, czy nie, to tak, skontaktuje się i to z jego inicjatywy. To on napisze. To on napisze pierwszy. Także nie wiem kiedy, tutaj jeszcze, ale raczej szybko, bo jest to rycerz. A jak wiadomo, rycerze działają bardzo szybko, miejscami pochopnie, miejscami głupio, że tak powiem, ale, ale działają szybko. To jest może ich plus w tym, w tym, że tak powiem, morzu minusów, ale generalnie no jest to jakiś tam mały plus. Także spodziewaj się kontaktu, nawet jeśli go nie ma, nawet jeśli jest słaby, to on będzie próbował coś tutaj skrobać, coś tu pisać. Co z tego wyjdzie, to już jest inna kwestia. Na pozycji ósmej mamy, ósmej mamy piątkę kielichów. To jest karta, która pojawia się nam w kontekście tego, e, że tak powiem, jakie on ma dalsze plany wobec ciebie. E, no i piątka kielichów to jest karta żałoby emocjonalnej, tęsknoty, rozpamiętywania strat. To pokazuje, że w jego głowie plany wobec ciebie są nie do końca planami, tylko przewidywaniem porażki. On ma w sobie przekonanie, że coś już stracił lub że jest już za późno. Być może myśli sobie, zepsułem to. Nie mam już szans. Ona pewnie już ma inne życie. To nie jest człowiek, który dziś planuje wspólną przyszłość krok po kroku między wami. To jest człowiek, który boi się, że już nic z tego nie będzie. Nawet jeśli zrobi jakiś ruch. Co pokazał rycerz buław, że zrobi, to w głębi duszy ma poczucie, że to i tak się nie uda.
Natomiast to pokazuje, że on żyje bardziej w przeszłości niż w przyszłości. Rozważa to, co poszło nie tak, co stracił, gdzie popełnił błąd. Być może bardzo mocno wygarnęłaś mu te, te błędy i teraz wiesz, no ciężko myśl, myśleć o czymś innym. Stąd też ta analiza. Podejście taką detektywistyczną formą do tego wszystkiego. Analiza, że tak powiem, powypadkowa. Co się stało? Nie wiem, na ile coś zawinił, bo może na przykład nie zdajesz sobie sprawy, ale być może on gdzieś też tam bardziej tak, taką lekką sprawę analizuje. Może poczuł, że coś zrobił źle, powiedział coś źle, co odebrałaś jako jakiś atak, czy, czy coś niemiłego, coś nie w takt. Więc no, dzisiaj nie ma w nim wizji jasnej przynajmniej, co dalej z wami. Jego dalsze plany są zdominowane przez lęk przed stratą, przez żal i myśli w stylu może gdybym wtedy zrobił inaczej, to dzisiaj byśmy byli w innym miejscu. Więc to jest energia, która zamiast budować przyszłość, trzyma go w miejscu rozpaczy i żalu. On nie planuje ślubu, nie planuje związku czy przyszłości. On martwi się, że wszystko przepadło. I na koniec mamy ósemkę mieczy. To jest karta, która pojawia się w kontekście rady, ostrzeżenia. I tutaj ósemka mieczy to karta uwięzienia we własnych myślach i lękach. To jest ostrzeżenie dla ciebie. Nie daj się łatwo wciągnąć w klatkę mentalną. On jest zaplątany w swoje blokady, a ty możesz łatwo zostać wciągnięta w ten sam schemat, jeśli zaczniesz czekać w nieskończoność albo analizować jego każdy ruch. Bo to jest pułapka. On stoi w miejscu, bo się boi i ty możesz zacząć robić to samo, czekając, aż on się ruszy. I ósemka mieczy mówi: uważaj, żebyś nie zamknęła się emocjonalnie, czekając na człowieka, który sam nie wie, jak się z tego uwolnić. Bo wiadomo, można pomóc, ale w pewnym momencie to się robi poświęcenie niż pomoc bardziej. Także nie czekaj biernie. Zadbaj o swoje życie, o swoje emocje, o swój spokój. On ma swoje lekcje do odrobienia. Ty nie możesz ich odrobić za niego. I ósemka mieczy mówi: uważaj, bo stoisz w bramie do jego klatki. Nie wchódź tam. To jest czas, żeby myśleć o własnej wolności emocjonalnej. Masz prawo powiedzieć: ja nie chcę być zamrożona razem, razem z tobą. Nie chcę być uwięziona w miejscu. Chcę się rozwijać, chcę robić różne rzeczy, e, fajne rzeczy. Chcę być szczęśliwa. To jest to, co tutaj się przebija. Także to tyle. Serdecznie Ci dziękuję za wysłuchanie do końca. Bardzo mi miło. No i oczywiście zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. Link znajduje się w opisie. Tymczasem dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia. Hej!